Polskie gwiazdy wspierają Nawrockiego. Lider Kombi, Chodakowska, Popek. Wielkie nazwiska na liście. Karol Nawrocki, który wygrał ostatnie wybory prezydenckie i wkrótce zostanie zaprzysiężony na stanowisko, w trakcie kampanii mógł liczyć na wsparcie wielu gwiazd i celebrytów w Polsce. W gronie jego sympatyków znalazło się sporo znanych nazwisk. Chociaż lista otwarcie deklarujących poparcie nie jest długa, to nie brakuje głosów, które mogły mieć wpływ na wynik drugiej tury wyborów. Karol Nawrocki wygrał wybory i został nowym prezydentem Polski. Jego zwycięstwo wywołało ogromną burzę w sieci, zarówno wśród polityków, jak i gwiazd czy celebrytów. Coraz więcej znanych osób otwarcie deklaruje swoje poparcie dla nowego prezydenta. Oni popierają Karola Nawrockiego, długa lista gwiazd i celebrytów. Choć Karol Nawrocki nie może pochwalić się tak dużym poparciem gwiazd, jak Rafał Trzaskowski, to również jego wspierają znane osoby. Do grona wspierających go artystów, dziennikarzy i celebrytów należą między innymi Dominika Chorosińska, aktorka oraz posłanka, która wraz z rodziną uczestniczyła w marszu poparcia Nawrockiego w Warszawie. Wśród nazwisk ze sceny artystycznej warto wymienić Annę Chodakowską, aktorkę filmową oraz teatralną. Poparcie wyraził również Sławomir Łosowski, lider zespołu Kombi. Do tej grupy dołączyła także prezenterka Anna Popek, związana obecnie z telewizją Republika. Kontrowersyjną i medialnie głośną postacią wspierającą Nawrockiego jest Marianna Schreiber, celebrytka i uczestniczka Gal Freak Fight, która wcześniej próbowała swoich sił w polityce. Wśród osób popierających Nawrockiego znalazł się także reżyser filmowy Lech Majewski, Ewa Dałkowska, aktorka czy Halina Łabonarska, aktorka. Karolina Derpienski również wsparła Karola Nawrockiego. Czyżby liczyła na jakąś intratną posadę w nowym rządzie? Na kilka dni przed kolejną turą wyborów Karol Nawrocki zamieścił w sieci wideo, na którym ściska dłoń Zenka Martyniuka. W sieci odebrano to jako jednoznaczne poparcie. Parę miesięcy temu muzyk był jednak obecny na obiedzie z Trzaskowskim. Wtedy mówił, że spotkałby się z każdym politykiem, gdyby go zaprosił.
Jakiś czas temu serwis Niezależna dotarł do listy osób, które są w Obywatelskim Komitecie Poparcia Karola Nawrockiego. Piotr Baron, jazzman, a prywatnie ojciec Aleksandra Barona. Sławomir Cenckiewicz, historyk, publicysta. Andrzej Mastalerz, aktor. Marek Citko, sportowiec. Jerzy Grunwald, piosenkarz, kompozytor. Jerzy Jachowicz, dziennikarz. Marta Kaczyńska, bratanica prezesa PiS. Jan Pospieszalski, dziennikarz.